4 lipca na terenie Zakładu Kruszgeo w Czarnej Sędziszowskiej zorganizowano szkolenie dla żołnierzy 3. Podkarpackiej Brygady Obrony Terytorialnej z 33. Batalionu Lekkiej Piechoty imienia podpułkownika Adama Lazarowicza w Dębicy. Szkolenie z obsługi pomp szlamowych i działań przeciwpowodziowych przeprowadzili strażacy ochotnicy z Czarnej Sędziszowskiej, osiedla Borek Wielki i Sędziszowa Małopolskiego. Jednym z kluczowych zadań Wojsk Obrony Terytorialnej jest wspieranie lokalnej społeczności w sytuacjach zagrożenia, katastrof czy klęsk żywiołowych. Każde kolejne szkolenie podnosi kwalifikacje i szybkość działania żołnierzy WOT w obliczu kryzysowych sytuacji. W Czarnej Sędziszowskiej terytorialsi wzięli udział w ćwiczeniach przy miejscowym zbiorniku wodnym.
Generalnie jest to likwidacja skutków klęsk żywiołowych. Dzisiaj żołnierze uczą się razem ze strażakami usypywać wały z piasku, nasypują ten piasek do worków, uczą się, jak go należy zakładać. Zapoznają się ze sprzętem strażackim, który być może będą mieli również i oni, czyli z motopompami strażackimi, pompami do wypompowań szlamowych, jak również z pilarkami.
Te ćwiczenia podyktowane były między innymi zdarzeniami, do których w okresie letnim dochodzi bardzo często. Mowa o podtopieniach i powodziach.
Obecna sytuacja na terenie powiatu jasielskiego pokazała, jak Wojska Obrony Terytorialnej są również pomocne w tych działaniach, w związku z czym myślę, że te sytuacje mogą również w przyszłości się nawarstwiać i myślę, że każda taka pomoc ze straży i nauka nasza będzie owocowała.
Żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej coraz częściej angażowani są we wsparcie społeczności lokalnych w przypadku wystąpienia sytuacji kryzysowych. Żołnierze 33. Batalionu Lekkiej Piechoty w Dębicy w ostatnim czasie uczestniczyli w działaniach likwidujących skutki klęski żywiołowej, mówi podporucznik Grzegorz Wrona.
Żołnierze 33. Batalionu Lekkiej Piechoty w Dębicy pomagali w dwóch miejscach przede wszystkim, czyli było to okolice Przeworska, Jasła. Natomiast większą część żołnierzy skierowaliśmy do powiatu jasielskiego, gdzie był on mocniej jakoś doświadczony.
Żołnierze WOT ściśle współpracują z innymi służbami, takimi jak policja czy straż pożarna. We wspólnych ćwiczeniach w Czarnej Sędziszowskiej wzięli udział ochotnicy z jednostek OSP z Sędziszowa Małopolskiego, Czarnej Sędziszowskiej oraz z osiedla Borek Wielki.
Po raz drugi ćwiczymy sobie współpracę. Wojska Obrony Terytorialnej w zakresie swoich obowiązków i zadań mają również współpracę z jednostkami Straży Pożarnych w zakresie zwalczania klęsk żywiołowych, ale też w innych sytuacjach zagrożeń dla społeczeństwa.
Wojska Obrony Terytorialnej szkolą się nie tylko z zadań sensu stricto bojowych, ale również Wojska Obrony Terytorialnej to też współpraca tutaj i wspieranie społeczności lokalnej, jak i samorządów. Dlatego raz na jakiś czas organizujemy tutaj zajęcia mające na celu przybliżyć tematykę związaną ze zwalczaniem kryzysów, takich jak powódź, pożar, ewentualnie silne wiatry.
Wspólne przedsięwzięcia Wojsk Obrony Terytorialnej z innymi służbami są niezwykle ważne, sprzyjają skoordynowaniu działań służb biorących udział w zadaniu oraz przyczyniają się do rozwoju umiejętności do wspierania społeczności lokalnej w sytuacjach kryzysowych.